Cześć, witajcie, z tej strony Boogie. Dzisiaj zagramy sobie w Monopoly z Metrusiem. Cześć Metro.
Cześć.
No. Rozpierdalamy ich, nie?
Rzucam kostkę, lecę na Mediolan od razu. O, Sylwester u mnie jest w Mediolanie.
Dokładnie. Czekaj, my jesteśmy niebiescy, tak?
Niebieskimi, tak. Mhm.
Ja będę kupował Kraków zapewne.
Pewnie będziesz ostatni startował za Szwedów.
Ty, tam jest, no pewnie tak. Ty, tam jest Kal, a Kal to jest ulubiona postać z gry o Tron mojej dziewczyny.
Kurde. U.
No.
A jest, no, na awatarze.
Nieźle.
Z gry o Tron?
A zdradzę wam, że...
Nie. Nie oglądałem.
Albo nie. Albo tak. Umarł.
O kurde. Ale spoiler poleciał na odcinku.
<laughs> Spoiler.
Po takiej przerwie. No, już widzę, że się ładnie bawisz Hongkong. O, już tu pożyczasz?
O kurwa, ja kupiłem? Nie, nie, nie. Nie kupuję. No, nie było odcinków troszkę.
Dobra, to ja lecę sobie na Sydney już, papa.
Były same streamki, ponieważ nie mogłem się zabrać do nagrywania. Przeprowadzka, jak widzicie, ostatni odcinek był jeszcze na starym mieszkaniu.
Nie martw się, Bugi, wygrywamy to na spokojnie.
Dokładnie. Na starym mieszkaniu był ostatni odcinek nagrywany i tak to wyszło, no.
Oj, oj, patrz, jak za-, zarobiony jestem już pomału. trzysta tysięcy, oddali, oddali, sąs-, sąsiad, sąsiad.
Sąsiad? Ty, a w ogóle jest na Cyprze i na Dubaju ten. A jak to się nazywa?
Mhm. Wyspa.
To ta imprezka. A w ogóle co tu się pozmieniało?
No, no, no. Sylwester.
Co to za moneta?
Tutaj.
A mogę monety sobie kupić, nieźle. Mistrzostwa świata.
O kurka.
Już mają, czekaj, bo mogę rzucić albo to, albo to.
Na Santiago Bernabeu.
Czekaj. Ła, czekaj. Ja rzucę tak.
<laughs> O kurde, ale poleciał.
<laughs> Serio?
Ale dublet, dublet.
Dobra, nie, nie kupuję. Rzucam jeszcze raz. O, szansa.
Mogłeś sobie kupić.
Ochroń swoje miasto, zmień. Idziesz na pole podróży. Oh yeah. Tak to się robi.
Okej, gdzie polecisz?
Pewnie na, Kra- na Kraków.
No, ja lecę na Paryż. Nie lepiej, żebyś poleciał na Lyon?
Tam na Lyon?
No.
Okej.
Aha, ja dublet rzuciłem jednak.
Ty, miałem nie palić na nagraniu.
O!
Zap... Ty, ale fajne są teraz te animacje, nie?
Mhm.
A co oni ci tam rzucają? Śnieżki ci rzucili?
Dobra.
Czemu oni śnieżki rzucają w nas, ty?
Nie wiem, jak to się robi?
A my też rzucamy, sami rzucają. Lol.
Aha, bo to na święta.
Mam nadzieję, że nagranie wyjdzie dobrze i nic nie jest zrąbane, że dźwięk jest ok, wideo jest ok i fajnie to jakoś zmontuję.
Aha, rzuciłem w kale. Nie, to oni rzucili.
Ale to zobaczymy. O kurwa.
O kurde. Nie, nie.
A ty, to ja może na Warszawę teraz polecę.
Nie, na Lyon i później naj, najwyżej na Warszawę to będziemy mieć już, wiesz, triple. Ty, nie!
No dobra.
Jak, jak staniesz na Lyon i staniesz na Warszawę, to wygraliśmy mecz. <laughs> Cześć to, no.
Serio? Czemu?
No bo będzie cała ta linia, linia niebieska.
Ale chyba tak nie, nie działa to.
Nie działa tak.
Serio?
Tak.
To nie musimy mieć jeszcze Nicei?
Nie, chyba nie. Z tego co pamiętam, chyba nie. O kur...
Nie, nie było tak, musieliśmy mieć trzy państwa wykupione.
Trzy państwa albo linię. Jak masz, jak masz całą linię, to wygrałeś.
Albo wyspy.
Kurde, specjalnie poleciał na Londyn, tak.
Serio?
Specjalnie poleciał na Londyn, no i ten poleci na Warszawę, kutas.
Czekaj. Uff, uwaga.
Jest! G G.
O.
Ale szybka gra.
Widzisz, nie koniec.
Wygraliśmy. Koniec.
Nie.
Nie? Koniec.
Co? Nie, jest blisko wygrania.
No, a jest bliski. No. Czyli musimy, no.
Mówiłem ci.
Czyli musimy jeszcze Lincę kupić.
C?
Tak.
Ale nie, nie, musimy mieć trzy państwa.
Tak.
Musimy Wenecję i Rzym.
No albo całą linię, albo całą linię. Jak będziesz miał...
Nie.
Tak, tak to było.
Nie.
Tak.
No mówię ci, że nie.
A ja ci mówię, że tak.
A ja ci mówię, że nie.
No to zobaczysz.
No to zobaczymy. Niech on siedzi gdzieś teraz tam w tym trolli we mnie.
Albo chyba, że tak, że to same hotele. Nie, pamiętam. No.
O, pieniążki.
O!
Mmm, ta.
Kurde, mi by dali w sumie trochę.
Lubię, lubię. Dobra, rzucam. <laughs> Powtórzę rzut, bo nie chcę iść na bezludną. O, na Bali poszedłem.
Nie, leć tu. O, o. Kupuj, kupuj.
No, powtórzyłem rzut, żeby nie iść na bezludną, bo tak mogliby coś kupić cennego i...
Mhm. Ja rzucam specjalnie cały czas, bo mam to gdzieś w sumie.
Nie wiem, czy zagramy sobie tą jedną giereczkę? Jedną chyba, nie? Jeśli nie będzie szybko.
Zobaczymy, jak pójdzie z czasem, nie?
Jak cały czas minie, to akurat będzie taki odcineczek dwudziestominutowy, więc będzie idealnie.
O kurde, już Nowy Jork.
Dokładnie.
Wydaje mi się, że na razie są duszeni strasznie.
Mm. Ale powiem ci, że trochę się stresuję na nagraniu, nie tak jak na streamie się czuję, wiesz? Tak nie wiem, co ze sobą zrobić, ale wiem, że mogę to później wyciąć w montażu.
Jedyny plus, nie?
Bezludna wyspa, nie, powtarzam rzut. Hamburg, <laughs> dobra.
O, hamburger.
Hamburger, no. Mogę to kupić za siedemset sześćdziesiąt tysięcy, ale nie kupuję.
Kurde. Nie, nie, nie dawaj mu.
A teraz ty byś poleciał na Berlin i...
O.
O, szansa.
Na razie.
<laughs> Ucieknij z bezludnej, no super.
Ale nie, dobrze właśnie.
Dubaj, bier.
Mhm.
Kurde, chciałem znowu zapalić, ale nie pasuje tak na nagraniu.
Pasuje, żeby ktoś stanął na jakimś Paryżu. Proszę.
No.
A on po-, pewnie powtórzy rzut.
Albo może na Warszawce stanie?
O kurde, o kurde, ale rzucił.
Dwunastka, Madryt.
No cały czas na tym Madrycie.
Nieźle. Gramy to easy.
No, też mi się tak daje.
Jakąś muzyczkę fajną dodam do nagrania i będzie fajnie się oglądało, nie?
A jak? Ten też dublet. Pa, jak dublet leci, ty.
Pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę, komentarz, dzwoneczek i subika na kanale.
Zaraz mnie dogoni tymi dubletami. Znowu rzuca.
To są bardzo ważne rzeczy, a cieszą.
Kurde, boję się. Oby dublet rzucił, to pójdzie na bezludną. Kurde, o kurde.
Dokładnie.
O Jezu, jak staniemy gdzieś na tym teraz, to Lipton trochę.
No. Nowy Jork poleci.
I wbijajcie też na streamki na Twitchu.
Nowy Jork? O kurde.
Zmieniłem tam nazwę na Boogie T V przez trzy O.
No Lipton będę musiał sprzedać. O kurde. Nie jest dobrze.
Na YouTubie chyba też będę zmieniał nazwę na tą, żeby wszędzie było to samo.
<laughs> Kupi?
Więc...
Kupi.
O, sorry.
Ja teraz rzucam.
Żeby nie było rozbieżności, że tam było Nowak, a tu było Boogie i wiecie jak jest, nie? Las Vegas. Brać?
Viva Las Vegas. Bierz, bierz.
Bierę. Viva Las Vegas.
Ra i... O kurde.
Chicago. Uuu, Paryż. Hotel se kupiłeś?
A jak?
A jak?
Bawimy się.
Melon. Jeden melonik. Siądę jakoś wygodniej. O, pod, o nie, podróż się zajebał.
O kurde, nie, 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 nie.
Berlin chyba leci.
Tak.
Się wydaje coś.
Jest dobrze, bo się powoli ten... Powoli wracają do gry.
No.
Jejku.
Powoli ta, ale patrz to. Kraków.
Ulepsz mi.
Ulepszę.
W sumie mogłeś nie ulepszać, ale dobra. Tak dla żartów powiedziałem, ale w sumie...
Ulepszę ci, byku.
Nie, ja nie kupuję tutaj.
Nie kupuj, nie kupuj. Chyba że taki za... Wiesz, ty tą pierdziawę robisz.
Dobra, ja tutaj zostaję. Elo. Nice. Easy.
Mogłeś tą pierdziawę kupić, żeby musieli odkupić. Teraz mają Berlin.
W sumie, bo nie mogą wygrać, bo my Szanghaj i Pekin zostawiamy i Sewillę i Granadę.
Hmm. Ale dobrze, że mamy dwie wyspy.
O kurde, bo oni już monopol. Nie, trzeba coś kupić.
Oni mają pierwsze, my mamy już dwa.
No. No ale oni zajęte mają tak, żeby wiesz.
No. To mówię do tego, żebyś kupił.
No mogłem, ale ja mam mało piniorów.
A teraz mają Chicago.
O kurde.
Ale kupi czy nie kupi? Kupi.
Kupi, kupi. Musi.
No to teraz muszą Las Vegas albo zburzyć, albo kupić.
Mhm.
Prędzej zburzyć.
No dobrze, że kupił, bo...
O, bezludna.
No i zajebiście. Rzucamy kostkami teraz.
A ty masz tą kartę, żeby wyjść.
Nie, kortkę.
Kortkę masz, kurwa.
<laughs> Kortkę mam, ale nie, nie rzucą.
<laughs> Dobra.
<laughs> Nie wystawią ją. Szansa.
Oho.
O, oddaj gówno. O kurde, no i dupa.
No oho. Las Vegas?
No i on leci, idzie się jebać.
Las Vegas poleci, Las Vegas poleci. Paryż poleciał.
Nie, ale... Paryż?
No, twój Paryż.
Ej, no nie.
A wiesz, co mogliśmy mu powiedzieć, jak zburzył? Paryż.
No.
<laughs>
No, dupa Paryż. Jeszcze sobie, jeszcze tam rzucił kostkę, no nie. Ale unlucku. Dobra, przegraliśmy ten mecz ogólnie, wydaje mi się.
Nie no, easy wygrana.
Ja, ja nie rzucę, <laughs> ja nie, ja nie wystojam tego. No nie, no patrz, farta. To nie. Ale lucky. Paryż. <laughs> Przegraliśmy mecz.
Hm.
Jeszcze Grenada i hapie po nas.
I możemy powiedzieć... Dobra, ja rzucam dublet. No, rzucam.
Czemu tej karty nie użyjesz?
Nie używam jej, bo chłopie trafię na Hamburg albo Berlin, mówię ci. I tak trafię.
No i co?
Albo Londyn. No i będę musiał sprzedać coś.
No dobra, chociaż Hongkong poleciał.
Chujkong.
Całe szczęście. Dobra, trzeba to ugrać, metro.
Mhm. Daj mi kałacha, to mam ich w linii.
<laughs> O, Rzym. Zapowiada się ciekawiej.
No nie. No.
Musimy zburzyć Londyn. A nie, Paryżu nie ma. <laughs> To zburzymy Cypr.
No. Jak blisko? Przecież kurde.
Trzeba zburzyć Cypr. O, szansa. Uda się nam...
No, udaj się. <laughs> G G, kurwa.
<laughs> Zajebiście. <laughs>
<laughs> Na razie cześć, pompa, jak to się mówi.
Czekaj, ile ja tam muszę zapłacić?
Milion trzysta.
<laughs> Ja pierdolę, coś za milion muszę. Ja pier...
No, no i to było na tyle.
Dobra. O nie! Dobra.
Co ty zrobiłeś?
Całą sprzedać, ale tak chciałem to i to sprzedać.
Aha. Jezu, ale, ale comeback poszedł.
Raki jesteśmy. O, kupię sobie Paryż za tysiąc.
Jarak? <laughs> Ale fart. Elo.
<laughs> Pan Raku.
Dobra, nie przegraliśmy tego. Las Vegas ma.
Dobra, wyspy jeszcze. Niceę kup. I zburzymy Cypr. Aha.
O, jaki fart.
Aha. Nieźle.
On specjalnie rzuci nas Londyn albo Chicago, albo Nowy Jork leci.
Ile teraz dał? Jeszcze, ra jeszcze raz dał na Nowy Jork? A to się już...
Ta, bo ja tam idę.
A przecież to... Nie, na co on teraz dał? Na Berlin.
Na Berlin. A to jedynki nie rzuca.
jeden przecinek cztery miliona.
Głupi jest. No chyba, że ty tam polecisz.
O!
I oddaj, oddaj, oddaj domek.
A, myślałem, że to ty.
Proszę.
<laughs> I odda ci Rzym.
No co tam jest?
Nie, może wylosował inną. No aha, ucieknij z bezludnej wyspy.
Ja pierdzielę, ale głupia gra.
Lipa.
Lipa straszna.
No. Oho, bali.
Rozjebali.
Będą się bali nas teraz.
No. Chyba tak. Teraz, teraz już obsrani są.
Mm.
O! No patrz.
Uuu.
Idę na Nice.
Idź Nicejka. Nicejka? Może być i Nicejka.
Nice.
Nice, a. Leon.
A stówę, że my to wygramy i tak?
Opie, burzymy Cypr i tyle w temacie. Ty idziesz na szansę, burzysz Cypr, ja idę kupić Cypr i wygrywamy to.
Tak.
Proste jak budowa cepa.
O, aha, myślałem, że to nasze jest.
Nam radzie ja stanę. Rzym! Mm. Dobra, zapłacę mu te dwanaście koła. Niech ma chłopak, niech się cieszy. Fajno mu żyć.
Ale mi starczyło.
Ale mi starczyło akurat.
Tak? Aha. Nieźle. O, o płać.
No, płać, kurwa.
To, pięćdziesiąt procent taniej ma jeszcze?
<laughs> No, i ma. Co za parówa. Widać, że z Polszy.
No, burak.
Cebulak zasrany. Jeszcze kurwa z promocjami wchodzi.
O, pieniążki!
No. Pieniądze.
Jeszcze nie ma wystarczająco.
Nie ma, nie ma. No i sprzedawaj kurwa.
Co sprzeda? Czy, co on ma?
Cypr. Niech Cypr sprzeda.
Nie, to nie jest jego. Co on ma? Rzym, Wenecję, Londyn i Chicago.
Chicago ma.
I Sewillę.
Chicago poleci.
Myślę, że Sewilla i Rzym poleci. I Wenecja.
Aha, aż tyle? O kurde.
Widzę, pieniążków mamy teraz.
Dawaj, dawaj mnie to.
Dobra, na co ja lecę?
Ale mamy, no. Ej, dobra, graj szybko, bo siedem minut do końca.
Cypr, kur.
Kupuj. <laughs>
Czemu ja mam tak mało pieniędzy, jak on stanął na Krakowie? Aha, bo jest twój. Ja mam Warszawę. No, nieźle.
No.
Ty sześć minut. Dobra, dam radę.
A te parówy na czas grają.
Do hamburgera sobie poleciał chłop.
Ja nie kupuję nic. Jak trafię na Szanghaj, Pekin, Hongkong, walę to.
Wal to na pizdę.
Lecę tam. Dokładnie. No, na bezludny będzie siedział parówa.
Dobra, bezludna, ale ma kartę chyba. Szansa, szansa, szansa.
Walę go nawet.
Dubaj. Dubaj w nosie. Nowa wyspa.
Dobra, mam dublet.
Dobra.
Gdzie to?
Z zdubluj to.
O! Dobra.
Kozak.
Musiałem drugi raz, bo wiesz, nie wiem, czy widziałeś, gdzie lecę.
Dobra. Nie.
Na Berlin.
O, Sydney. Pieniądze dla ciebie znowu, super. Fajnie, że ja coś mam. Ja mam osiemdziesiąt dziewięć tysięcy metrów.
Dużo. W portfelu?
Mm. No. Takich drobnych nie noszę. O, co jest?
Co on kupił?
Nie.
O. Dobra.
Ten se siedzi, se zarabia, ja mam osiemdziesiąt dziewięć tysięcy, tam milion sześćset.
No nie, no kurde. Niech leci na coś, żeby oddał.
Znowu dublet?
Znowu dublet? O.
Trzy razy, bo jeszcze wyszedł z tego.
No i nara. Elo, byku.
I wraca.
Hmm.
Jaki pech.
I wracam, i wracam, i wracam cena H P.
Podróż.
Dawaj. Dobra, i teraz patrz to. Użyj karty.
To gdzie mam lecieć? Na Chicago?
Nie, ja teraz lecę na szansę, walę Cypr na łeb i ty kupujesz, patrz. I Q dwieście. Dobra, chcesz sobie zarobić? Masz.
Gdzie dasz? Na Warszawkę czy Las Vegas? Co dałeś? Warszawka. Ile teraz? dwa cztery miliona.
dwa, cztery.
Niech tam teraz stanie. Las Vegas jeszcze, patrz. Aha.
Masz jeszcze ulepszyć.
Kurwa, <laughs> myślałem, że ktoś z nich staje i sobie zarobię.
Żeby stanął, kurwa, na tym faja. Niech staje fajfus na tym.
Lyon.
No nie. Dobra, ale zaraz. O kurwa.
O kurwa.
Boję się troszkę. Trochę się boję.
Ja się nie boję, ale nie wiem gdzie lecieć. Na Hongkong może.
Z tymi pieniędzmi, co masz w portfelu, to...
Ej, gdzie mam lecieć? Na Chicago?
Na Chicago? No. Więcej zarobisz przynajmniej.
Dobra.
<laughs> No i on poleci, to się zesram. Weź zmień od razu kostką jak coś.
Mogę jeden, jedno pole kupić.
No i dobra, dobra. To nic.
Ugramy to jeszcze. Na luziku.
Jest!
Dawaj, dawaj.
No nie.
Co masz? A możesz zmienić?
Zmień. Tak. Idę na pole podróży.
A nie mogę zmienić jeszcze raz i czekać na zburzenie?
<laughs> Mogłem trzy jeszcze, ale zostawiam sobie.
A chłopie, mogłeś mieć szansę na zburzenie Cypru.
No miałem, ale...
No. To była jedyna szansa, żeby ugrać mecz.
Ale jakby, ale byśmy trafili? Jak ugrać mecz, jak my na razie, jak jest remis na razie?
Ale mamy trzy wyspy.
No, ale jest remis.
Jakbyś zburzył Cypr, to...
Ale, ale i na remis gramy.
Dobra, dobra. Trzy minuty zostały, gdzie lecę? Nicea. Mam nadzieję, że wszystko się nagrywa dobrze, bo nie mam pewności, ale... Jak to oglądacie, to znaczy, że wszystko poszło ok. Nagrywamy to dwudziestego grudnia, więc pewnie obejrzycie to dzisiaj albo jutro.
Mmm. I Q dwieście. Łatwo jest.
Nice.
Wiesz, że my wygrywamy, dlatego nie poleciałem, na, nie, nie klikałem tak.
Tak?
No przecież mamy Mistrzostwa Świata za dwa cztery.
Kraków. Dobre.
Ulepsz.
Mhm. No, lecę, pędzę. Jo, Hongkong.
Nie kup. Nie no, żartuję.
No. Kupuję, czekaj.
Kurwa. Dobra, lecę tam. Walić. No, oddam mu, oddam mu, oddam mu, bo lepiej...
Londyn.
Tak.
No nieźle.
Nie, wolałem, bo mogłem dać powtórny rzut, ale lepiej, żebym nie dawał.
No. Ty, no nie wiem co mówić w ogóle.
Bo jakbym poleciał na Berlin akurat wtedy... No kurwa.
O kurwa.
Mogłem dać powtórny. Dobra, dwie, dwie minuty trzydzieści sekund.
Trzeba coś zrobić, żeby to ugrać.
Musisz iść na Mistrzostwa Świata i iść i dać na Warszawę.
Albo na szansę.
Na Warszawę.
No nie, czy te mistrzostwa się liczą do tego.
Liczą, liczą.
Tak?
Tak. O kurwa, wygrali.
pięć przecinek sześć miliona.
Nie, no musisz lecieć na Mistrzostwa, byku. byku. No, zapłacił mi.
Bo... Lecę, czekaj.
Lecę, lecę. Dobra.
Musisz to ugrać jakoś.
No ugram to na lajcie, z palcem w dupie.
A ile my mamy kupionych?
No mówiłem? Liniowy monopol.
Było tam liniowy?
Ta. Czyli musimy ton, ten Lyon wyjebać w dupę. Ale nie da się już go, jak już jest taki hotel dojebany. Da się go trochę z... O, łatwo.
Hotel się nie da. Nie ma pieniędzy, musi coś sprzedać.
No i gitara.
Może Cypr sprzeda, bo to jego jest.
<laughs> Nie no, nie zrobi tak. Minuta trzydzieści, proszę, weź to.
Sprzedaj to, hopie.
Kup. Sprzedaj Cypr. Like you... A, kafaja.
Teraz wszystko kupujemy na dole.
No, mogłem kupować wcześniej to.
<laughs>
No i patrz, gdzie na czas parówczak grał.
Zjebałeś.
No, ja zjebałem. No i patrz, Las Vegas.
Uuu. Pieniążki.
Uuu. Też nie ma pieniędzy.
On też nie ma. Dobra, jebiemy ich.
<laughs> Ty, on musi...
<laughs> Łatwo.
Co ma? Kurde, to nie jest jego.
On ma Londyn, Wenecję.
Szkoda. A ma Londyn i Wenecję tylko.
Hmm.
Dobra, dawaj, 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 dawaj.
Ty, Wenecję kupić.
Wenecja!
Płacam do banku dwieście koła. Ale nie rzucę jedynki. Na Rzym.
Dobra, ale leć na Mistrzostwa Świata i wygrywamy elo mecz.
Kupuję hotel. Dobra. Kupiłem hotel, żeby było więcej pieniędzy.
Tak. Szybko.
No, to leć. <laughs> Nieźle.
Patrz, będą parówy na czas grać.
To teraz tu kupię jeszcze.
Nie będzie kupował. <laughs> Będzie kupował specjalnie, żeby czas leciał. Parówo, rzucaj to.
Rzucaj, rzucaj, rzucaj. trzydzieści osiem sekund. Uuu, Kraków, pieniążki.
Elo.
Będzie musiał sprzedać znowu.
Łatwo.
Londyn teraz musi sprzedać.
Nie być.
Ty, Londyn sprzedaje i kupujemy, chłopie, na ostatnią chwilę.
No ale nie wygraliśmy i tak, nie? Mamy tylko jeden.
Kurwa. Damy radę.
Na mistrzostwa.
Kupuj Londyn.
Któryś z nas? Rzucaj, od razu, rzucaj. I zmieniaj, zmieniaj.
Cypr.
Ja.
<laughs> Się nastawiłeś już, że tam lecę.
<laughs> Ty parówo.
Rzucaj, rzucaj. trzynaście sekund.
Jest!
Dawaj, dawaj, Warszawka. O, łatwo.
Easy!
Łatwo. Ile?
Powtórny rzut.
trzy, dwa miliona. Czemu jedna sekunda jeszcze jest?
No koniec już, nie zdąży.
Jest, kur...
I Q dwieście.
Easy, ale patrz, o cztery miliony, nie?
Elo.
Łatwo. Dobra. To dzięki, że byliście widzowi.
Kozak to było.
Boże, zjebałem zakończenie odcinka. Chciałem powiedzieć dzięki, że za oglądanie, a powiedziałem dzięki, że byliście widzowi i zjebałem. <laughs> Kur... To jeszcze raz, dzięki za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Pożegnaj się, Metro.
Pa, pa!
Żegnam, papa. Pa.